Hej, hej! Dzień dobry, ja jestem Magda i bardzo serdecznie witam Was w moim Wiedźmim Lesie. Dzisiaj postanowiłam Wam pokazać moje hoje, które mają sun stress. Ogólnie rzecz biorąc, ja mam naprawdę dużo hoi, które do tego sunstressu mają tendencję, do tego stresu słonecznego. Czym tak właściwie ten sun stress jest? Sun stress to jest reakcja, jak sama nazwa wskazuje, na światło słoneczne, ogólnie na światło, na intensywność światła. Im bardziej intensywne światło, tym większe prawdopodobieństwo, że ten sun stress nam się pojawi i będzie on intensywniejszy. A sam mechanizm polega na tym, że po prostu produkowane są barwniki będące antocyjanami i zmienia nam się kolor tego liścia. Mogą nam się robić brązowe, karmelowe, czerwone, bordowe, wiśniowe. Jedną z, i tutaj mówimy o całej blaszce liściowej. Natomiast jednym z rodzajów splashu jest pojawienie się różu na bieli, czyli antocyjany na wariegacji. To jest bardzo często widywane u na przykład Ceropedii Woodii variegata, która jest różowa. I pojawienie się tego sunstressu na splashu. To też jest bardzo częste. Jeżeli chodzi o moje hoje, ja mam ich teraz chyba ponad osiemdziesiąt i spora część z nich ma tendencję do sunstressu. Niestety ze względu na to, że ja mam dosyć słabe ledy i celowo, takie chciałam, takie mam, i że okna, którymi aktualnie dysponuję, na które mogę wystawiać hoje, to są okna wschodnie, ten sun stress pojawia się tylko na kilku z nich. Ja dzisiaj Wam pokażę osiem, na niektórych będzie on wyraźniejszy, na niektórych będzie on dużo słabszy. Natomiast no, pojawiać się pojawia. E, mam dostępne to okno wschodnie, czyli w sypialni i tutaj rzeczywiście wszystkie hoje, które Wam pokażę, są z tego okna. Mam dostępne również okno w salonie, gdzie daję coraz więcej hoi, ale przez to, że ono już jest przesunięte przez drzewa, tam czas bezpośredniego świecenia z rana jest krótszy i to światło jest mniej intensywne, to słońce jest mniej intensywne i ten sun stress pojawia się dużo wolniej, też muszę tam mocno manewrować, tam jeszcze tego nie wyczułam. Natomiast najprawdopodobniej o tej porze w przyszłym roku będę miała już dostępną południową wystawę i tam na pewno nie omieszkam postawić kilka hoi i zobaczyć, jak się będą zachowywać, czy to nie będzie dla nich już zbyt intensywne światło. Przy czym chciałabym zaznaczyć, że ja mieszkam w mieście na parterze bloku, więc to światło nawet jak dociera, to, to nie aż tak intensywnie, jak można by to było sobie wyobrazić, jak to jest na wyższych piętrach, czy jak to jest gdzieś, gdzie nie otaczają nas bloki. Przy czym moje mieszkanie i tak ma ten plus, że jest wysunięte jakby w bloku i też za dużo tego światła wschodniego tutaj nie jest hamowane. Plus albo minus, na przykład jestem z rana budzona, bo akurat pada mi na twarz.
Są plusy i są minusy. Może zacznijmy od takiej najbardziej, od tych najbardziej spektakularnych sunstressów. Aha, a jeżeli chodzi o sam sun stress, o to, czym jest splash, czym jest sun stress, czym jest wariegacja u hoi, to ja mam nagraną na ten temat naukową w środę i ją Wam podlinkuję tutaj pod koniec tego filmu, wyświetli Wam się jako wybór, będziecie mogli na spokojnie sobie w nią kliknąć. Myślę, że taką najbardziej spektakularną hoją sunstressem będzie moja hoya Sunrise. Tak jak możecie zobaczyć w kamerze, ona i tak wygląda dosyć delikatnie. Ja Wam e, chyba powrzucam po prostu tutaj z boku zdjęcia, bo ja widzę to dużo intensywniej niż pokazuje kamera. Natomiast no, e, ona mi się bardzo podoba. Jest taki moment chyba nawet w tym filmie, w którym tłumaczę, czym jest właśnie sun stress, czym jest splash i tak dalej, że ja mówię, że no nie mam hoi ze sunstressem, a nawet jak mam, to im nie pozwalam się stresować, bo mi się to nie podoba. I może się to zmieni, nie mówię, że nie. No i się zmieniło, jak widzicie, ja teraz chcę, żeby te hoje miały sun stress, oczywiście też bez przesady, nie chcę ich palić całkowicie, no bo to też nie jest dla nich zdrowe. Mam na przykład hoję Gunung Gading, która stoi, która ma bardzo ładną tendencję do splashu, która stoi na parapecie w salonie. Bardzo ładnie, bardzo szybko rośnie, ale tego sunstressu jeszcze nie złapałam. Muszę chyba pomanewrować, w którym miejscu parapetu jest tam, gdzie najdłużej to słońce pada. Muszę po prostu to miejsce wyczuć. Natomiast tutaj, tak jak widzicie, hoya Sunrise przepiękna, ona sobie wisi tutaj w oknie, natomiast tak jak Wam mówiłam w ostatnim filmie, ja je zamienię miejscami. Ona przez to, że się robi ciężko i mi się powoli przekręca mocno ten kubek, ona sobie pójdzie do szklanego pojemnika, żeby go nie wywróciła na półkę, a hoya Rebeka sobie przyjdzie tutaj i tam też ją przesunę troszeczkę w bok, żeby miała tego światła więcej, żeby tego sunstressu nie straciła. Może w przyszłym roku doczekam się u niej jakiegoś kwitnienia. Wątpię, żeby to miało być w tym. Jest przepiękne, przepiękne. Uwielbiam. I drugą hoją, która ma ten sun stress taki widoczniejszy i też na całej blaszce liściowej, będzie u mnie hoya Nicholsonie. Ja Wam zarówno chyba właśnie Sunrise i Nicholsonie pokazywałam w jednym z ostatnich filmów ulubieńcowych. Tutaj macie, jak na niej wygląda normalnie, natomiast tutaj macie, jak wygląda e, przy odpowiednim nasłonecznieniu. Wybarwia się na taki czarno-brązowy kolor. Najpierw idzie od brzegów, potem idzie cała blaszka liściowa. Naprawdę wygląda to spektakularnie. Młody liść jest taki troszeczkę brązowawy, troszeczkę melasowy, powiedziałabym, ale jak widzicie, brzegi się ładnie robią i sama Nicholsonie się ładnie wybarwia. Ona potrafi też być wybarwiona w takie rdzy i rudości, jak jest właśnie Sunrise. Więc no, można. Podobny kolor zresztą wybarwia się hoya Tequila Sunrise, którą ja mam. Ja Wam ją mogę pokazać i powiem tak, po niej widać delikatnie, na przykład po tym liściu, że jest wybarwiona, ale mogę się założyć, że to jeszcze nie będzie widoczne w kamerze, to jest jeszcze za słabe. O, w kamerze ona wygląda normalnie, więc nie. No, rośnie jak wściekła, tylko tak jak mówię, według mnie to jest oporniejsza hoja, jeżeli chodzi o wybarwienie, mimo że stoi obok innych hoi, które się świetnie wybarwiają. E, więc tak, dla mnie ona jest troszeczkę bardziej oporna, ale też się pewnie wybarwi, bo już tutaj troszeczkę zaczyna nam iść.
Kolejną taką ciekawą hoją, która mi się wybarwiła, a po której tego wybarwienia się nie spodziewałam, bo chciałam mieć jasne zielone liście i chciałam mieć piękne kwiaty, bo ona pięknie kwitnie, jest hoya cutis porcelana, która ma tutaj już masę pędzików po prostu, <laughs> ale spójrzcie, jak się jej powybarwiały brzegi. Ogólnie nie powiedziałam Wam, ten sun stress służy temu, że to jest taka warstwa ochronna chlorofilu. Chlorofil przy zbyt intensywnej ilości światła będzie się uszkadzał, co zmniejszy efektywność fotosyntezy, a fotosynteza to jest żywienie się roślin. Dzięki fotosyntezie rośliny mają energię, żeby żyć, żeby wzrastać, żeby funkcjonować, więc roślina za wszelką cenę chce ten chlorofil bronić i robi to w taki sposób właśnie, że do komórek oprócz barwników w postaci chlorofilu dodaje barwniki w postaci antocyjanów, które absorbują dużą część światła, zmniejszając w ten sposób intensywność, co pozwala zachować życie chlorofilom i na normalną fotosyntezę. Natomiast my to wykorzystujemy, bo jest to wizualnie ładne. Jeszcze raz Wam pokażę, jak to wygląda w przypadku hoi cutis porcelana. Wygląda, jakby ją coś przypiekło, przypaliło po bokach, ale ja Wam tutaj gwarantuję, spójrzcie sobie na tego liścia, tu jest ten liść z tej strony i z tyłu, widzicie, te komórki są żywe, tutaj jest ładna zieleń, tutaj nic się, nic się z tymi komórkami nie dzieje, więc tak jak mówię, to jest po prostu warstwa barwnika, która ma chronić naszą, naszą roślinę. I zazwyczaj tak jest, że ta warstwa zaczyna się od zewnątrz, tam ta warstwa komórek jest najcieńsza w liściu, tam ten chlorofil jest najbardziej narażony i właśnie tutaj ten sun stress zazwyczaj się zaczyna. I ostatnim takim przypadkiem w tym momencie akurat niezbyt dobrym, bo jest naprawdę bardzo delikatnie wybarwiona, bo zamieniłam ją miejscami z Sunrise, bo karmele też mi się dosyć opornie wybarwia. Myślę, że tutaj ona bardziej się nadaje na jednak troszeczkę jaśniejsze parapety, ale ona też potrafi być taka karmelkowa, właśnie mieć ciemne brzegi. Brzegi widać, że ma ciemniejsze. Natomiast potrafi mieć całe liście takie karmelkowe. Jak tutaj widzicie, że młode wychodzą takie brązowawe, to ona potrafi mieć takie liście przez cały rok właśnie za pomocą sunstressu i wygląda naprawdę pięknie. Tym drugim rodzajem sunstressu, o którym Wam mówiłam, jest sun stress na częściach wariegacjach rośliny i tutaj będziemy mieli dwóch przedstawicieli. Pierwszym z nich będzie hoya Kentiana variegata. I jak możecie zobaczyć, białe części, te żółto-białe części przepięknie wybarwiają się na różowo. E, najbardziej jest to widoczne tutaj na tej sadzonce, na tej troszeczkę mniej, ale też e, naprawdę zjawiskowo to wygląda. Zresztą taki rodzaj jasna zieleń, ciemna zieleń, bielożółć i róż jest bardzo takim ładnym połączeniem. Mi się ten połączenie osobiście bardzo podoba. Ono bardzo ożywia i ociepla pomieszczenie i to jeszcze nie jest maksymalny poziom różu, jaka ta roślina jest w stanie osiągnąć. U mnie to jest taki delikatny róż, natomiast przy naprawdę intensywnych promieniach słońca ona potrafi być bardzo różowa. Natomiast Pozwolę sobie Was ostrzec. Może być tak, że przesadzimy z intensywnością światła i tą roślinę po prostu zabijemy. Ta roślina ma mechanizmy obronne, natomiast wszystko ma swoje granice i możemy tą roślinę po prostu usmażyć. Więc też uważajmy, dlatego powiedziałam, że będę testować południowy parapet, a nie, że będę tam stawiać wszystko, niech się smaży, bo to też nie jest dobre wyjście. Przepiękna roślina. I druga dziewczyna, która też ma ten rodzaj wariegacji, tego, ten rodzaj sunstressu, który pojawia się na wariegacji, jest moja hoya macrophylla albo marginata, czyli o białej wariegacji na brzegach. Wypuściła u mnie swój pierwszy liść, do tej pory wszystko odrzucałam. Co się zmieniło? Postawiłam ją w jaśniejszym miejscu, więc myślę, że światło plus bardzo pilnuje tego, żeby nie przeschła, bo jak ona tylko przysychała, to odrzucałam liście. I tą delikatną ilość różu możemy zobaczyć tutaj na starym liściu. Widzicie, że na krawędzi się pojawił. Natomiast bardziej widoczny to będzie na tym nowszym wychodzącym liściu. Teraz też już troszeczkę stracił ten róż. Nie wiem, jak wam to pokazać, żebyście zobaczyli. Natomiast on był intensywnie różowy na brzegach, jak wychodził. Jakby miał jeszcze więcej światła, to ta cała wariegacja byłaby intensywnie różowa. Ta hoja naprawdę pięknie wygląda z tym różem, więc jak ktoś ma możliwość postawienia ją w jaśniejszym miejscu, to polecam. I tak jak mówię, pilnujcie, żeby miała jasność, żeby miała wystarczającą ilość wody, wtedy będzie Wam ładnie rosła i nie odrzucała liści, bo u mnie odrzucała liście chyba dobre pół roku. <laughs> Więc polecam pilnować. I ostatni rodzaj sunstressu, który Wam wymieniłam, to jest sun stress, gdzie ten róż, gdzie ten splash zmienia nam się na różowy. Normalnie splash jest taki biały, lekko brudna biel, taka szarawa biel, natomiast tutaj ten splash będzie nam się zmieniał na różowy. I oczywiście mogłabym Wam pokazać klasyk gatunku, czyli hoję Acute dziewięć dziewięć siedem, to jest bodajże Stable, Stable Pink Splash on Corded Leaves, jakoś tak, bardzo długa nazwa. Natomiast no, ona u mnie słabo rośnie, czy ta jeszcze nie ruszyła? <laughs> I tego splash różowego jeszcze nie ma, stoi na tym parapecie. Natomiast mogę pokazać wibergię, ale wibergię niedawno zmieniłam miejsce na takie bardziej najjaśniejsze i ten na nowszych liściach rzeczywiście ten splash zaczął się robić delikatnie różowy. Nie wiem, czy kamera to wyłapie. Wyłapie, ale to jest naprawdę, jak widzicie, delikatny, delikatny róż. Wibergia ma tendencję do łapania tego różu na splashu. Natomiast roślina, po której nie wiedziałam, że ona ma taką tendencję, a która ten splash bardzo pięknie zamienia na róż, jest moja hoya par-, parviflora pubicalyx, hoya pubicalyx splash, która, no, część pędów jest splash, część pędów jest pubicalyx, no trudno. Natomiast ona, oprócz tego, że pięknie mi wybarwia splash na różowo w tej kamerze, naprawdę to średnio widać, to jeszcze tutaj bokiem idą takie ciemne kropki. To jest właśnie kwestia intensywności światła, tego, że te antocyjany starają się bronić ten nasz chlorofil, żeby ta roślina mogła żyć i nie miała niczego zaburzonego. Ja Wam tutaj naprawdę porobię zdjęcia, bo intensywność tego w tej kamerze jest słaba. Myślę, że to przez to, że mam takie mocne światło z tyłu.
Ale jest naprawdę, wierzcie mi, no nie chcę powiedzieć wierzcie mi na słowo, bo jak to brzmi. Gdzieś jakiś mocniejszy róż? Nie, no ten liść ma naprawdę mocny, ten, <laughs> więc nie wiem, dlaczego ona tego nie pokazuje. To mogę pokazać ewentualnie. Tak. I to jest właśnie ten ostatni rodzaj sun stresu, o którym chciałam Wam powiedzieć. Jako podsumowanie zachęcam do zaglądnięcia do mojej naukowej środy, która zaraz się Wam tutaj wyświetli, żeby właśnie zobaczyć, czym to się różni, z czym to się je, jak to u hoi wygląda. Z mojej strony dziękuję Wam bardzo za dzisiejszy odcinek. Dajcie mi w komentarzach znać, jak tam u Was sun stress, czy lubicie hoje z sun stresem, czy nie i na jakich stanowiskach Wam się ten sun stress pojawia. Z mojej strony życzę Wam pięknego, długiego weekendu, mam nadzieję, i trzymajcie się, pa!